Cześć, Pablo z tej strony. Dzisiejszy odcinek zaczynam od podziękowań. Razem zdobyliśmy niesamowity kamień milowy. Nasza społeczność przekroczyła sto tysięcy osób. Dziękuję Wam z całego serca, ale słowami nie wyrażę, jak bardzo jestem Wam wdzięczny. Dlatego dziś w ramach podziękowania zbudujemy tę odlotową konstrukcję, jaką jest prawdziwy silnik odrzutowy. Zanim zaczniemy naszą kosmiczną przygodę, wyjaśnijmy sobie, jak działa silnik turboodrzutowy. Powietrze zasysane jest przez wlot powietrza prosto do kompresora. Kompresor ma za zadanie sprężyć powietrze, czyli podnieść jego ciśnienie, a następnie przekierować je do komory spalania. Tam paliwo miesza się ze sprężonym powietrzem, a następnie jest podpalane. Ta reakcja powoduje powstanie ogromnych ilości gazów, które wylatując przez dyszę generują ciąg. A oto geniusz całej konstrukcji. Spaliny na swojej drodze do wolności napotykają turbinę. Przelatując między jej łopatkami, wprawiają ją w ruch. Turbina połączona jest wałem z kompresorem, dzięki czemu obracając się napędza również kompresor. W efekcie otrzymujemy samonapędzający się mechanizm, który do działania potrzebuje tylko paliwo. Konstrukcja jest banalnie prosta. Mamy kompresor, zapalamy gaz, spaliny przelatują przez turbinę, napędzając kompresor. I tak w kółko. Jest jednak pewien haczyk. Prędkość obrotowa elementów w silniku turboodrzutowym jest olbrzymia. Dlatego najmniejsza niedoskonałość w wyważeniu tych elementów prowadzi do katastrofy. Jak się pewnie domyślacie, taka precyzja jest poza naszym zasięgiem, budując silnik w domu. Co możemy z tym zrobić? Usuńmy słowo turbo z silnika turboodrzutowego, a zostanie silnik odrzutowy. Zamiast turbiny napędzającej kompresor użyjemy silnika elektrycznego. Zaczynamy od skonstruowania obudowy. Z blachy formujemy obudowę w kształcie tuby. Niestety nie mam maszyny do profilowania blachy, dlatego formujemy ją ręcznie. Kompresor pasuje idealnie, dlatego obudowę możemy już ponitować. Aby kompresor nie odleciał po włączeniu zapłonu, tworzymy mocowanie z nitów i śrubek.
Przyszedł czas na uformowanie charakterystycznej dyszy silnika odrzutowego. Pora pomyśleć o paliwie. Na pewno każdy z nas zdmuchiwał kiedyś świeczki urodzinowe. Intensywne podmuchy i płomień to niezbyt dobre połączenie. Ogień kocha sprężone powietrze, ale tylko to wolno poruszające się, dlatego musimy jakoś je spowolnić. Nie obejdzie się zatem bez komory spalania. Bierzmy się do roboty. Z pozostałego fragmentu blachy wycinamy części komory spalania. Po wycięciu łączymy elementy. Co do moich skilli spawacza, muszę jeszcze trochę poćwiczyć, także nie oceniajcie. Łączenia dodatkowo pokryłem silikonem wysokotemperaturowym, stąd czerwona substancja. Paliwo do komory spalania dostarczymy miedzianą rurką. Jedną stronę zaciskamy, a następnie formujemy odpowiedni kształt. Cienkim wiertłem tworzymy kilka otworów, przez które wydostawać się będzie gaz. Zawór do kartusza odcinamy oraz łączymy z przewodem paliwowym. Czas na test przewodów. Po udanych testach możemy łączyć pozostałe elementy komory spalania.
I jeszcze raz sprawdzimy, jak prezentuje się całość. Muszę przyznać, że jest to satysfakcjonujące. Wszystko pięknie, ale jak zapalić gaz w komorze spalania zamocowanej w obudowie? Przecież nie wrzucę tam zapałki. Będziemy potrzebować zapłonu, a zrobimy go z taniego generatora wysokiego napięcia. Przewody generatora wsuwamy w przygotowany otwór przez obudowę silnika wprost do komory spalania. Działa lepiej niż zakładałem. Pora na zamontowanie kompresora. Tutaj popełniłem błąd. Miał być test komory spalania, a wyszedł test silnika. Emocje wzięły górę i dopiero następnego dnia zrobiłem unboxing folii ochronnej. Szybkie wcięcie. Jeżeli podobają Ci się takie konstrukcje, koniecznie zasubskrybuj kanał, bo już w najbliższych miesiącach czeka nas nie lada wyzwanie. Zbudujemy gigantyczną katapultę prosto z czasów średniowiecza. Szczegóły nieco później, a tymczasem wróćmy do silnika. Czy wiecie, do czego jeszcze można zastosować silnik odrzutowy? Grilla na pewno nim zrobimy, ale pytanie, czy ten silnik produkuje jakiś ciąg. Jest tylko jeden sposób, by się o tym przekonać. Emocje opadły, także można ściągać folię. Zobaczmy tę dziecinę w całej okazałości.
I teraz z czystym sumieniem można zrobić test ciągu. Pamiętajmy, że silnik z deskorolką waży ponad sześć kilogramów. Zanim się pożegnamy, odniosę się jeszcze do wspomnianej katapulty. Moim celem na ten rok jest zbudowanie pełnowymiarowej średniowiecznej katapulty, która będzie w stanie miotać gigantycznymi arbuzami. Jestem na etapie spisywania potrzebnych elementów, takich jak deski, belki, śruby czy liny. Jeżeli wewnętrznie czujesz, że chcesz wesprzeć ten średniowieczny projekt, zapraszam na mojego Patreona. Link wrzuciłem w opisie filmu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.